A jedziemy z Francji do Hiszpanii przez Dżanguerę. O, coś takiego mamy. O, tu będzie widać lepiej. Nie wiem, jak wam to pokazać, bo o, jakieś takie rozlewisko.
No to rozlewisko jakieś.
No, jakieś coś, nie wiem. Tam psy chodziły, nie wiem, czy to były pomniki, czy to ktoś stał z tymi psami.
A ja wiem.
Nagrane są na tym, ale jakby pudle. I przez co my jedziemy? Przez Dżanguerę, tak? Czy na Dżanguerę?
Na Dżanguerę jedziemy teraz?
A, i tam se staniemy, odpoczniemy, a z drugiej strony tam mamy morze, o tam, o tam, tam, tam.
No, śródziemne.
Zajedziemy, to będziemy się odzywać. Ale jedziemy takim fajnym jakimś małym miasteczkiem.
Ograniczenie do 20.
Ograniczenie jest do 20. My jedziemy dalej, nie?
No już przy granicy z Hiszpanią jesteśmy.
Takimi serpentynkami do granicy jedziemy. Dobrze, że już dojeżdżamy. El Petrus i Le Petrus.
To już jest Hiszpania.
Było El Petrus i Le Petrus. Tak było napisane.
Jak już jest L, to już jest...
No, a jeszcze jest coś tam Avendre, więc jeszcze jest Francja, bo jeszcze nie mieliśmy granicy. I jesteśmy w Espanioli.
I jesteśmy w Polsce. Tak.
Espania. A do tej pory ile żeśmy przejechali?
A ci powiem, odległość 3879 km.
Za 600 metrów.
No to ładnie.
Na rondzie drugi zjazd.
Dobra, zatrzymamy się gdzieś, to pokażemy, gdzie się zatrzymaliśmy. Słuchajcie, stoimy na Dżanguerze. Już tutaj żeśmy wjechali na Dżanguerę. Stoi tutaj na parkingu dla...
Na parkingu dla kamperów.
Znaczy to jest w ogóle parking dla klientów sklepu, ale tutaj tak przyzwolenie jest, żeby kampery stały, bo same kampery stoją. Zresztą widać je wszystkie. I my sobie tutaj też przycupniemy na jedną noc. Mamy tu nawet, o, w kierunku jest Francja. Tam mamy Figueres jakiś, a tam mamy Francję na rondzie. Więc zaraz za granicą stoimy. W Hiszpanii już oczywiście.
To my teraz pieski wypuszczamy i idziemy do sklepu, zobaczymy, co mają.
Idziemy do supermercado, czy jak to się tam nazywa. Byliśmy na zakupach na Janguerze, Westquedero, i Agnieszka pokaże, co kupiliśmy.
Escudero jakiś sklep, nie wiem, jak to się czyta, bo ja nie umiem.
No widać.
Do mycia powierzchni kuchennych i tam łazienek i tak dalej. Za 99 eurocentów.
No.
I tutaj mamy z zamknięciem, one zawsze są droższe te z zamknięciem, nie? Jedna jest po euro 45, 72 sztuki w środku. Mamy Haribo.
Mhm.
Każda torba ma kilogram. Te Haribo kosztowało 3,75, a te Haribo kosztowało 4,49.
To pokaż się.
To jest takie różne mieszanka.
136 metrów.
138 metrów i on kosztuje 4,40.
No.
Sobie wziął mini rollsy.
600 listków.
6 sztuk jest w środku. Jest po euro 40. Wzięłam takie kruche ciasteczka i trochę herbatki. Euro 25. Tak? I tak. Zobaczymy, co to jest. Będziemy to próbować dzisiaj w ogóle.
No zaraz będziemy próbować.
Coś jest w warzywach. Tutaj, nie wiem, jakieś mięsko widzę.
No.
A tu jakieś pulpeciki w tym, nie wiem.
No zaraz zobaczymy, jak to smakuje.
Zobaczymy. I po 3,55. 3 euro 55 centów, ale tutaj są, mówię, gliniane takie pudełka. Dogadajemy się, zobacz.
No.
<laughs>
O, patrz, widzicie? Sprawdza, czy zakupy zrobiliśmy.
Czy zakupy zrobione są w sklepie, do którego na...
Może paragon trzeba było wystawić. Chodź, wystawimy paragon. I tu włożymy, żeby chłop widział.
Tutaj nawet.
Macie, że było kupione.
Tak.
Widzicie? Zostawimy paragon, wtedy się nie będzie denerwował. A teraz rano sprawdza.
Taki mały... Tak, kto zrobił zakupy, żeby tutaj, bo to jest parking dla klientów.
Jak widzi, że się ktoś obudził, to wtedy podchodzi do samochodu i sprawdza.
No ale to dobre, bo tutaj by było miasteczko kamperowe wtedy, nie?
A my idziemy na Janguerę. Tak, idziemy na Janguerę. Obejść i dalej będziemy jechać. Zjemy śniadanie, oporządzimy się, sprzątniemy i będziemy lecieć. O, macie tutaj. Gratuit klient es Quadero.
No gratis dla klientów z supermarketu, no.
Po prostu, tłumacząc na polskie.
Po prostu.
A Janguera to tak praktycznie same sklepy. Mało mieszkańców tam z tyłu są.
Ale jest bardzo głośno i nie chciałabym tu mieszkać. Oni tylko żyją z tego praktycznie, chyba że tutaj jest ten...
Tak, sklepy, sprzedaż, tytoń, alkohol, różne inne rzeczy. Tam jest autostrada.
Słuchajcie, opuszczamy nasz
Dżanguerowski parking.
po nocy. Ogarnęliśmy się zakupy, posprzątaliśmy trochę nasz burdelnik. Jedziemy dalej. Na stację paliw jedziemy.
Skręć w prawo.
Kto gdzie tankuje, bo nie wiem. Ten tak stanął szeroko. Ty masz po swojej stronie, nie?
No.
Zatankujemy tam trochę paliwa.
Tak, no super. To jest ogień.
Ale co?
No to co robi? Zobacz, gdzie stanął. Ekstra, nie?
To co, to diesle są?
Jakie diesle? To są benzyny. No ale zaparkował se samochód, ten motocykl i poszedł.
No to motor. No tam też masz diesel.
Co za debil. Widzicie, debili?
Tutaj też stoi, no dobra, no ten to pewnie tankował. Podjeżdżamy pod dystrybutor, bo pierw byłam zapłacić pieniążki, 50 euro. A później się tankuje. Piotrek się zdenerwował, bo mu motorami zostawili diesla.
Tak, do dystrybutora z benzyną, a stanął na dieslu. Jak poczwara.
Diesel jest 1, ile? 1,49, tak? No w sumie 1,50.
No, 1,50 prawie.
No, bo jest siódemka.
To jest tam 0,3.
No.
Bo tutaj podają, kurczę, 2 po przecinku.
No.
Nie, 3 po przecinku, 497.
3. No to jest 1,50 zaokrąglenie.
Więc taniej niż we Francji.
Taniej niż we Francji. A czemu tylko za 50 euro?
Bo będziemy tankować w Miami Platja tam, gdzie stałem ciężarówką.
Dalej? I tam jest taniej?
Tam pojedziemy, tam sklepy są. I tam jest tanie paliwo, nie? Ale powoli lecz.
Mhm.
No tam by pod ciężarówkę to by moment nalało bak.
No nie baktu.
Bo to z dużej rury wali.
Za 50, no ale za...
Ale stanął motocyklem, kurczę. Niezbyt rozgarnięty osobnik.
Już nalane? Za 5...
Ani kropli więcej.
<laughs> 33,40.
To chyba akwedukt.
To był chyba akwedukt, dokładnie.
To jest chyba przedłużenie w ogóle, jak to widzę.
Dokładnie, jakieś takie przerobione nawet.
Tak wygląda, no. Do Barcelony 29. To już praktycznie obrzeża.
Wiemy, że być blisko do Barcelony nie zajechać to grzech, ale niestety nie tym razem.
Lubimy grzeszyć. <laughs>
Nie no, mnie nie rajcuje mnie.
Nie, nie męży mnie. Ja nie będę tam ciskał się, żeby coś zobaczyć. Kurczę, ja chcę spokoju.
Do tej pory żeśmy ominęli bardzo dużo ciekawych miast, w których powinniśmy być, a nie byliśmy, bo celowo je omijamy.
Dokładnie. Wiesz, co
Patrzcie, co tutaj jedzie.
Ciągnik z naczepą i z przyczepą. Widzieliście to? Jakie to długie! U nas by to nie miało w ogóle racji bytu.
No. Jaki numer patrzyłaś?
Dwójka.
Dwójka, dobra.
Tylko co ja mam tu zrobić? Pieniądze? Nie. Za ile? Za 50?
7. 10.
70?
Tak.
Tu?
No. No wkładaj 20. No.
I co? Będziesz lał?
Tak.
Jest 70. Za euro 17, słuchajcie. Dobra, nie?
Euro 17. Pokażemy namiary tej stacji. Jak ktoś będzie jechał nawet na Walencję, jak ktoś będzie jechał na Murcję, to będą namiary. Ale za tak tanio to jeszcze nie tankowaliśmy.
O, 66, 67, 68, 69. Leję już powolutku, żeby ani kropelki więcej nie dać. I koniec. 59,47.
Nie dolewka?
Nie, no jest za 70 euro, ale 59,47 litra masz.
A.
To ile jeszcze można?
59 litrów. 120 jeszcze raz. Dobra, przyjedziemy najwyżej później sobie, bo tu zostajemy.
Mówisz?
Tak.
No i dobra. Także zatankowaliśmy.
Zobaczymy, ile będzie na tym.
Po jakiemuś tam było napisane. Metodą dedukcji.
Na pewno tanio.
Na pewno jest tanio, dobra. Siadamy. No tanio.
A mówiliśmy, że tanio już było.
Nie no, tanio, no Hiszpania na razie na plus, ale to żebyśmy nie zachwalali.
No takie tanie paliwo.
To jest ta stacja Bon Area.
Bonara.
Bon Area to jest ta tania stacja właśnie. 1,17, tak jak widzicie, paliwo, benzyn, diesel, a benzyna 1,27.
Diesel. No tanio niemiłosiernie.
No.
A my jedziemy tu do miasteczka nad Śródziemne.
Dobrze. A mnie gdzieś mąż wywozi, nie wiem gdzie.
Nie no, tu znam, bo tu ciężarówką, znaczy nie tu przyjeżdżałem, ale na autostradzie stałem, a tu sobie pieszo chodziłem, bo całe święta bożonarodzeniowe tu spędziłem. <laughs> Bo nie było towaru, jak załadować, bo święta oni też mają. No i spędziłem tutaj.
Dobra, szukamy sobie miejsca, gdzie stanąć. O, tutaj gdzie żółte linie nie wolno parkować. O, ładnie.
No.
O, tu jest zakaz parkowania.
Tu łaziłem.
Zobaczcie. Całe wybrzeże.
Polonę.
Polonia?
Polonia.
Todos igual.
Tak. No, no, no.
Yo pensé que... Chodź tu. Chodź tu. Mismo H. Oh la la. <laughs>
O, widzicie, tam stoimy za palmą i tutaj pełno stoi kamperów, a my idziemy się przejść z nimi.
Trawka jak dla nich.
Chodźcie, rozdarciuchy.
300 euro mandatu.
Za co?
Jak pies się załatwia, nie posprzątasz. <laughs> Hola. Bibi.
<laughs>
Ojeju. Ciu.
Bibka, ty to lepiej nie idź.
<laughs> Trzymają tak za ten.
Ty to lepiej nie idź, bo ty to się... Nie, nie wolno. Nie wolno.
Kika to się wita.
Mówię ci. Nie wolno. Ola.
Ola.
No nie szczekaj, ty nie szczekaj. Nie, ej. Nie wolno. Nie.
Przestań.
No. No nie, nie szczekaj. No to piesek chce przyjść powąchać, no. Zobacz.
4 aż.
Piesek, no. Tak. A czorne? Na każdego warczy. Każdego się boi, ale warczy i szczeka.
Warczy i szczeka. A do dużych psów leci i się rzuca. Co prawda nie ugryzie.
Nie wolno, Bibku.
Co prawda nie ugryzie, ale tak.
Ale mordę drze. Może zdenerwować.
No nie, te pieski tu widzę takie łagodne są.
Łagodne, no.
Czy duże, czy małe, to łagodne, nie szczekają.
Śniadanie jemy. Agnieszka zrobiła. Nie chce nam się na talerzach, nie wiadomo na czym. Na desce zrobionej dobrze. Tak zaraz tego nie będzie. W tle widzicie palmę.
A więcej mycia. <laughs>
Plaża.
Morze.
Morze Śródziemne.
O, ludzie już latają w strojach kąpielowych.
I tak wczoraj zajechaliśmy tutaj i dzisiaj. Nie wiem, czy będziemy jechać, czy nie, to zobaczymy. Na razie jemy śniadanie. Już wam pokażę widok z zewnątrz.
Dokładnie.
O! Kolejka kamperów, bo tutaj jest darmowy parking. I tak wygląda z zewnątrz. W takim miejscu stoimy i se jemy śniadanie. Agnieszka się bawi z psami. Widzicie? Rzucę im maskotkę. Tam macie plażę. Dzieciaki do psów przyszły, pytały, jak się nazywają. I tak se siedzimy, leniuchujemy. Może dzisiaj gdzieś pojedziemy, może nie. Zobaczymy. Na razie dobrze jest tutaj. Spokój, cisza, od czasu do czasu policja przyjedzie sprawdzić porządek. Kupa ludzi z psami, więc nie ma problemu z naszymi też. Siedzimy, relaksujemy się. Widzicie, jak ludzie podziwiają psy? Tu, tam z psem. Patrzcie, psy.
Maharadża leży.
Leży Maharadża. Podwładna niżej. Maharadża wyżej.
Były, pobiegały za kijem.
Kobitka robi jeść sobie lasagne, a mnie jakieś, nie wiem co.
Nie wiem, co to jest.
Żarcie.
Ale mamy jeszcze te ratatouille, mamy jeszcze ravioli. To jest jakieś Coś z soczewicą. Ale nie wiem, co to jest.
Ale dobre, bo jadłem już to.
Dobre jedzenie, ale nie umiem po takiemu, więc wam nie powiem.
A mój lew na jedyny psi mężczyzna w tej chałupie leży.
Tu jest kawałek jakiejś kiełbasy, ziemniaka.
Nie? Psi mężczyzna. Tak? Psi facecik jesteś? Jesteś, no siedź, siedź. Idziemy sobie na spacer. Do sklepu gdzieś idziemy. Znaczy gdzieś wiemy gdzie do sklepu.
Piotrka nosi. Jak zwykle.
Coś trzeba. A na kolację trzeba bagietkę.
Tak, tak.
Ty musisz mieć szynkę.
Pretekst. No, pretekst. Domki takie fajne dosyć.
I idziemy teraz.
O, a tu wieje.
Pokażemy wam trochę.
Lazurowe morze.
Taki dzień ładny.
Fajne.
A ładny dzień.
Tak. Cały dzień dzisiaj mamy słoneczko.
No. Dzisiaj tak lenichujemy, że jeszcze nigdzie nie byliśmy, tylko koło samochodu na plaży. Trochę z psami. Ale tak to nigdzie nie byliśmy. Dzień lenia.
Idziemy cały czas przed siebie. My już tu wczoraj chodziliśmy.
No, ja okularów nie wziąłem. I teraz mnie razi słońce.
A mi przypominałeś. <laughs>
No, ale tak jest. Nie sądziłem, że będzie mi aż tak potrzebne. Uff.
No.
Więc spacerujemy dalej.
Fajnie, cieplutko.
Możecie popatrzeć, jak to wygląda. Dzień, wieczorem. O różnych porach.
Ładny budyneczek.
Fajnie. No. Taki inny, nie?
No.
Uff. Gorączka jest nie z tej ziemi.
O, trochę cienia.
O, oczy moje odpoczął.
Zobaczcie, jakie cytrynki mamy. Patrzcie, jakie ładne. Takie super cytryny. Swoje. To była kiedyś studnia. I tak wygląda. Piotrek sobie zaszedł.
Ulala.
A ta studnia, bo to jest studnia.
Toż to głębokie musiało być. Ale jakieś to kuźwa głębokie. O, jest kawałek. Nie opuść ten, bo to już nie wróci. No, obejdź tutaj.
Zobaczcie, jakie fajne.
No, tak.
Tam pokazane było, jak to wyglądało stare.
A, bo to się kręciło.
Tak.
I koło się kręciło i nabierało.
No tu masz, zobacz. Tu osioł chodził w koło.
A, osioł.
Widzisz?
To po to te osły się ostały.
U góry tam patrz, był jeszcze patyk taki, o ten.
No.
Przyczepiali i osioł szedł w koło.
I gonili.
No, fajne.
No, ja się nie dziwię mu, że on uparty. Też bym był uparty, jakby mnie tak ganiali. Chociaż ganiają mnie, widzicie, z tobołami muszę łazić. Całe życie nieszczęśliwy.
Nagadałeś się?
Całe życie nieszczęśliwy.
O jest, no, stary mur.
Mhm.
I też z tej takiej glinki lepiony, widzisz?
No. Taki właśnie dziwne coś.
No. To jakby to tak rozpuścił i to taka glinka z kamykami. A tu już zaczynają się schodzić na żarcia.
Mamy takie owoce tutaj. Ja te liście już gdzieś widziałam. I czy to czasem nie będzie... Jak on ma? Ten zielony, zapomniałam.
Nie wiem, tam figa jest.
Takie Tak, tam jest figa. A to nie wiem, co to jest.
A tam na prost cytryna. Duża cytryna.
Gdzie? A, tam daleko, daleko, tam, o, o, o. O, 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 tu jest cytryna. A to nie wiem, to ma takie liście jak awokado.
Awokado?
Mhm.
Co to jest?
Zaraz zobaczymy, czekaj. Czy da radę przybliżyć? Na liście, o. Takie liście, takie owoce żółte ma. Nie wiem, co to jest.
W internecie będzie trzeba zobaczyć. W googlarce.
Tam w googlarce zobaczymy.
No.
O, tam jest cytryna. Tu jest figa, ale jeszcze fig nie ma. A tu mamy nazwę miejscowości.
O Jezus.
Miami Platja.
A tu mnie z torbą.
Platja.
O Jezus, patrz. O.
A tu idzie starszy człowiek z Polszy.
Jakiej Polszy? Z Polski, nie z Polszy.
El Polaco starucho.
<laughs> Nie El Polak.
Nie chodź po tym, bo to się załamie pod tobą.
No może się wygiąć?
El Polaco starucho, złaź z tego.
Nie.
Tak. El Polaco. O.
Ale tu już, zobacz, gnije cytryna na tym.
No widzę, zobaczcie. Tu cytryny, a tam taki duży.
Podejdź bliżej, pokaż. Aż szkoda, gnije. Ja bym ją przygarnął parę.
Patrzcie, jakie duże te cytryny są.
No i gniją.
Widzicie? No, takie domki fajne. Opuncja tu rośnie, o proszę bardzo.
A to opuncję jak on się je?
Ten owoc taki, co pomarańczowy jest. To się, no to takie, on ma kwiata, a potem z tego kwiata ma taki pomarańczowy, taki jakby mały kaktusik i do tego kaktusika się je.
Owoc? Aha. A. Tam jest chyba ta, jak ona ma kumkwat.
Gdzie?
Widzisz? To małe?
Ano? Może tak, ale to kumkwata to się je. O, tu są fajne kwiaty, te kwiaty.
Całego z tym. Ta, jak szczotki do butelek.
Jak szczotki do butelek. Nie wiem, jak się nazywają, ale zobaczcie, one mi się podobały już kiedyś we Francji.
Tu masz, by lepiej widać.
Gdzie?
No przez ten przełożysz nawet.
O, zobaczcie.
Jesteście na tym. To jest fajny kwiatek.
Ładny.
Ładny. Wygląda...
No, szczotki do butelek.
Oj! Zaczepiliście się. Jak szczotka do butelek. O, to też jest takie gęste, fajne.
A trzęsie się jak mój brzuch.
<laughs> Jak Piotrka żelek.
<laughs> No.
I stoimy tam. Woda na dachu się grzeje.
A. I możemy pozdrowić Polaka, który podjechał do nas rowerem, przejeżdżał.
Arka.
Arka, którego poznaliśmy.
Tak, nagadaliśmy się.
Z Podlasia, z Zambrowa.
Z Zambrowa.
Z Zambrowa.
Tak, Arek z Zambrowa.
Koło Białegostoku.
Pozdrowienia.
Tak, jak będzie oglądał po montażu, to będzie widział.